Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj szalone plany nowego właściciela Olimpiqu Marsylii. David Alaba żąda ogromnej podwyżki. Chce zarabiać tyle, co Robert Lewandowski. Gareth Bale dobrze się bawi na ławce rezerwowych Realu Madryt. Wpadka Viniciusa Juniora na imprezie oraz mocna odpowiedź Cristiano Ronaldo na zdjęcie Roberta Lewandowskiego. Zanim zaczniemy, standardowo zachęcam Was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Dodatkowo zbliżamy się już do progu 230 tysięcy subskrypcji, na czym mi bardzo zależy. Także koniecznie subskrybujcie tam na dole. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Zapraszam do grupy Obstawiamy, gdzie jest aż 61 tysięcy osób. Z pewnością będziecie się dobrze bawić razem z innymi. Wpadajcie, bo naprawdę warto. Na początku wiosny tego roku usłyszeliśmy o nowym właścicielu Newcastle United, którym został jeden z arabskich szejków. Niedługo po tej informacji usłyszeliśmy, że angielski zespół interesuje się sprowadzeniem chociażby Philippe Coutinho czy Carlo Ancelottiego z Evertonu. Teraz ma dojść do kolejnej zmiany właścicieli, tym razem we francuskim Olimpiqu Marsylia. Już tego lata ma przejąć popularny klub z ligę, a jego plany są bardzo ambitne. Mohamed chciałby sprowadzić do Marsylii dwa wielkie nazwiska. Pierwszym jest Zinedine Zidane, który urodził się we wspomnianym mieście, a drugim jest Cristiano Ronaldo. Co do tego drugiego, jak sam francuski biznesmen stwierdził, sprowadzenie Portugalczyka nie leży w jego obowiązkach. Zawodnikiem, którego nigdy nie zapomnę, jest Cristiano Ronaldo. Jest ucieleśnieniem szacunku i dyscypliny. Marzeniem jest ściągnięcie go do Marsylii, ale to już zadanie przyszłego prezesa klubu, Mourada Boudjellala. Jak wam się wydaje, nowym właścicielom Olimpiku uda się pozyskać chociażby jednego z wymienionych w tym temacie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Bayern po raz kolejny musi borykać się z ogromnymi oczekiwaniami finansowymi swoich piłkarzy. Jeszcze kilka miesięcy temu Bawarczycy walczyli o przedłużenie umowy z Manuelem Neuerem, która miała wygasnąć w czerwcu 2021 roku. Łatwo nie było, ponieważ niemiecki bramkarz oczekiwał od klubu zarobków rzędu 20 milionów euro, czyli tyle, ile inkasuje Robert Lewandowski. Cała sytuacja skończyła się happy endem właśnie dla Neuera, który dopiął swego i koniec końców przedłużył swój kontrakt do połowy 2023 roku. Teraz kolejny piłkarz stawia wysokie oczekiwania Bayernowi co do swojej gaży. Jest nim David Alaba, który od lat jest kluczowym zawodnikiem w ekipie mistrza Niemiec. Austriak ma ważny kontrakt do końca przyszłego sezonu, dlatego negocjuje on z klubem przedłużenie współpracy. To nie jednak może nie dojść z powodu wysokich oczekiwań Alaby. 28-latek żąda zarobków rzędu 20 milionów euro rocznie, czyli tyle, ile zarabiają wspomniani Lewandowski i Neuer. Na chwilę obecną Alaba dostaje za sezon 11 milionów euro, a podwyżka aż o 9 milionów wydaje się abstrakcją. W przeciwieństwie do Neuera, lewy obrońca nie jest aż tak ważną postacią w drużynie, a warto wspomnieć, że z powodu pandemii i dużych strat w budżecie Bayern nie może zrealizować oczekiwań Alaby. W tym sezonie spędził on na murawie ponad 3000 minut i zdobył dwie bramki i dwie asysty. Ciekawe, co z tego wszystkiego wyniknie.
Korzystając z okazji nagrywek tego filmu, chciałbym Was zaprosić do zagrania razem ze mną i innymi moimi widzami w aplikacji Noin. Do wygrania jest koszulka ulubionego zespołu z Bundesligi, jaką sobie oczywiście wybierzecie, oraz książki od Labotigi. Nagradzane jest pierwsze, drugie i trzecie miejsce. Wszystko jest zupełnie darmowe, bo liczy się dobra zabawa. Jak dołączyć? Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod FTV i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Warto przy okazji aplikacji wspomnieć, że ostatnia moja liga się już zakończyła i oto jej zwycięzca. Jak sami widzicie, Kuba wybrał koszulkę Bayernu. Wpadajcie, bo może i wy wygracie. Real Madryt znajduje się na dobrej drodze do zdobycia Mistrzostwa Hiszpanii. Do końca La Liga zostały tylko 3 kolejki, a królewscy mają bezpieczną przewagę punktową nad drugą Blaugraną. W piątek Los Blancos grali na Santiago Bernabeu z Deportivo Alaves, a cały mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy 2-0. Jednak nie mecz jest powodem, dlaczego o tym mówię, a ławka rezerwowych Realu. Dokładnie chodzi o Garetha Bale'a, który całe spotkanie przesiedział właśnie na ławce. Po zdjęciach, które wyciekły szybko do internetu, można dojść do wniosku, że Walijczyk nie miał co ze sobą robić, kiedy jego koledzy na boisku walczyli o kolejne bardzo ważne punkty. Gareth zaczął więc bawić się swoją maseczką ochronną, używając jej chociażby jako opaski na oczy. Sytuacja była dość zabawna, choć nie każdemu było tak do śmiechu. Według wielu kibiców i nie tylko, Bale nie interesuje się losami Realu Madryt. Z drugiej strony nie chce też odejść, ponieważ podoba mu się życie w Madrycie, a gaża, jaką inkasuje w klubie, jest najwyższa ze wszystkich. Warto przy tym temacie powiedzieć, że wspomniane zachowanie Bale'a bardzo nie spodobało się włodarzom klubu oraz Zidanowi, który podobno przeprowadził już rozmowę z Garethem. Nie od dziś wiemy, że brazylijscy piłkarze są bardzo rozrywkowi, a imprezowy styl życia to ważna część ich piłkarskich karier. Nie inaczej jest w przypadku Viniciusa Juniora. Piłkarz Realu Madryt w ostatnim czasie nie bryluje specjalną formą na boisku. Mimo że jeszcze w zeszłym sezonie był istotnym elementem w układance trenerów królewskich. Co prawda Vinicius nie może się pochwalić najlepszą celnością na boisku, za to dość dobrze idzie mu z tym w klubach, ale tych nocnych. Do internetu ostatnio wyciekło zdjęcie, które było zlepianką dwóch zdjęć Viniciusa na imprezie. Piłkarz może nie najlepiej sobie radzi w kompletowaniu dubletów czy hat-tricków, ale poza murawą idzie mu znacznie lepiej. W końcu tylko podczas dwóch imprez zrobił sobie zdjęcie z 8 kobietami. Jak wyglądają jego statystyki na boisku? W obecnym sezonie rozegrał 36 meczów, strzelił zaledwie 5 goli i zaliczył 4 asysty. Łącznie na murawie spędził 1700 minut.
Piłka nożna to sport jeden z wielu, a jak to w profesjonalnym sporcie bywa, osoby go wykonujące powinny dbać o swoją formę fizyczną, a także dobre odżywianie. Oczywiście jest dużo przykładów graczy, którzy są przeciwieństwem tej tezy, ale my skupimy się właśnie na zawodnikach, którzy codziennie ostro pracują nad swoją sylwetką. Bardzo dobrym przykładem jest Robert Lewandowski, który niedawno na swojego Instagrama opublikował post, w którym pochwalił się swoją muskulaturą. Większość komentujących była zachwycona wyglądem Polaka, a wśród tego grona był chociażby Sergio Ramos, który wysłał emotikony dwóch bicepsów i gwiazdkę. Warto również zaznaczyć, że zdjęcie zdobyło ponad 1 milion polubień, co w przypadku postów Lewandowskiego zdarza się dosyć rzadko. Cały ten szum wokół sylwetki Roberta nie spodobał się Cristiano Ronaldo, który krótko po Polaku opublikował swoje zdjęcie, w którym również było widać imponujący kaloryfer piłkarza. Internauci również mocno wychwalali ciało 35-latka, który codziennie ciężko pracuje nad swoją formą, zarówno tą zewnętrzną, jak i wewnętrzną. Piszcie w komentarzach, czy post wrzucony przez CR7 na Instagrama był odpowiedzią na post Lewandowskiego, czy jedynie zwykłym zbiegiem okoliczności. Piłka profesjonalna jest ciekawa, ale czasami to, co potrafi się wydarzyć w amatorskiej, wręcz przechodzi ludzkie pojęcie. Zobaczcie sami.
Goed, jongen. Lekker. Oh, mooi goal.
Get up, get up, get up, get up, get up. Oh, shit.
En dan let op de dugout. Een bijzondere kopbal. Het is blijkbaar even wennen weer voetballen.
W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał oraz zostawcie polubienie. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!